Ministerstwo Zdrowia i Finansów, a szczególnie Ministerstwo Zdrowia, w ostatnich dniach zapowiedziało przygotowanie zmian przepisów, no, które generalnie idą w kierunku utrudniania spożycia alkoholu.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj senator Krzysztof Kwiatkowski z Koalicji Obywatelskiej, były prezes N I K, były minister sprawiedliwości. Dzień dobry, panie senatorze, witam serdecznie.
Witam pana redaktora, witam wszystkich radiosłuchaczy, którzy dzisiaj nam towarzyszą.
Panie senatorze, czy dorzuci się pan, dorzucił do składki na kaucję Janusza Palikota? Milion złotych potrzeba mu, żeby wyjść z aresztu.
Nie, nie dorzucę się. Poszkodowanych w tej aferze już jest zbyt wiele. Tysiące ludzi, rozpiętość od siedemdziesięciu milionów nawet do kilkuset milionów.
Mhm.
Dobrze, że prokuratura prowadzi swoje czynności, bo to rzeczywiście sytuacja absolutnie kuriozalna i z tej strony trochę mi tak smutno, że my przeżywaliśmy przecież całkiem niedawno sam przeprowadzałem kontrolę w tej sprawie afery Getback i okazuje się, że znowu kolejna piramida finansowa, kolejni poszkodowani.
Mhm.
Musimy się przyjrzeć temu systemowi, może także doprowadzić do jakichś zmian przepisów prawa, bo jak mi tłumaczył, rozmawiałem w tej sprawie z byłym prezesem Związku Banków Polskich Krzysztofem Pietraszkiewiczem, tutaj najprawdopodobniej Janusz Palikot poprzez te umowy tak zwanych pożyczek także doprowadził do sytuacji, że trochę trudno było znaleźć instytucję, która w stu procentach czuła się upoważniona, żeby szybciej w tej sprawie reagować.
Mhm. Czyli nie widzi pan tutaj nieudolnego biznesmena, tylko oszusta, jak rozumiem, tak?
No, z mojego punktu widzenia, jeżeli czytamy, a takie są zarzuty, specjalnie zapoznałem się z, z dokumentami, z komunikatem prokuratury, że pieniądze, które wpłacali ci ludzie, a w umowach pożyczki były, że te pieniądze mają iść na rozwój tego biznesu, na który wpłacali, a w praktyce one były przeznaczane na spłatę zobowiązań, czyli mówiąc wprost długów innych spółek z grupy Janusza Palikota, no to trudno to mówić inaczej.
Mhm. Mhm.
Oczywiście oceni to prokuratura, a później sąd, niż jednak jaką, jaką no, piramidę finansową.
Jasne. Mhm. Panie senatorze, zacytuję marszałka Szymona Hołownię, koalicjanta Koalicji Obywatelskiej z ostatniego Kongresu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Marszałek mówił tak: trzeba wiedzieć kto, gdzie, na jakich zasadach, a nie, że później się budzimy nagle po roku koalicji i okazuje się, że w totalizatorze sportowym ciotka na ciotce, wujek na wujku, krewny na krewnym i znajomy na znajomym. Nie na to się umawialiśmy. To z wami chyba nie na to, panie senatorze, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt się umawiała z Koalicją Obywatelską.
Dlatego jest ustawa Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w jednej z komisji sejmowych i uważam, że trzeba do niej wrócić.
Hmm. Ale to już długo czeka dosyć ten projekt.
Tak, trzeba nad nim zacząć pracować, no bo w tym konkretnym przypadku. Dobrze, że Ministerstwo Aktywów Państwowych wydało już w zeszłym tygodniu od razu po tej informacji jednego z portali internetowych komunikat, że ta sprawa będzie wyjaśniana i jeżeli ktoś bez kompetencji został powołany na jakiekolwiek stanowisko, decyzje będą podejmowane.
Mhm. No tylko, że panie senatorze, no to, to, to zabawnie jednak brzmi, jak mówi pan, że dobrze, że Ministerstwo Aktywów wydało taki komunikat i będzie teraz działało. No chyba tam nie pracują ślepi i głusi ludzie, tylko jedna z ważniejszych spółek Skarbu Państwa to, to, to totalizator, to są potężne pieniądze.
No ale dlaczego? Tylko zas. Ale Ministerstwo Aktywów Państwowych, Ministerstwo Aktywów Państwowych powołuje osoby do zarządów spółek.
Mhm. Rozumiem, tak, ale chyba śledzi, co dalej się dzieje Ministerstwo Aktywów Państwowych.
A to są,
No, mam przynajmniej nadzieję, że Ministerstwo Aktywów Państwowych,
to znaczy na pewno na poziomie zarządu tej spółki śledzi. Dobrym tego dowodem jest to, że wyniki kwartalne totalizatora są znacznie lepsze niż w latach ubiegłych.
no, zarządu to nie tylko śledzi, ale, ale też umocowuje ten zarząd.
Za to absolutnie uważam, że w tej sprawie prezes tej spółki, bo to prezes podejmował decyzję, a nie premier czy nawet minister aktywów państwowych, musi wyjaśnić okoliczności tych decyzji personalnych.
Mhm. I to jest, panie senatorze, mamy wierzyć, jednostkowy wypadek przy pracy, tak? Jedna taka sytuacja, a wreszcie spółek Skarbu Państwa czy, czy samorządowych spółek tak się nie dzieje, bo chyba marszałek Hołownia no, zdaje się, że nie widzi tutaj jakiegoś jednostkowego problemu, tylko systemowy bardziej.
Panie doktorze, co do samorządowych nie chcę się wypowiadać, bo po prostu nie wiem, ale różnie bywa.
Mhm. Różnie bywa.
Były marszałek województwa łódzkiego, radny, wcześniej poseł Schreiber wylądował w jednej ze spółek komunalnych w województwie świętokrzyskim, gdzie Prawo i Sprawiedliwość rządzi. Bym powiedział, to jest oczywiście inna sytuacja, bo za to nie odpowiada, za to nie odpowiada rząd. Za to ten projekt, który jest w Sejmie, który wprowadza czytelne procedury konkursowe, uważam, że może być wyjściem z tej sytuacji.
Panie senatorze, jak pan rozumie sformułowanie demokracja walcząca? Czym dla pana senatora, byłego ministra sprawiedliwości, prezesa N I K jest sformułowanie demokracja walcząca? Co to znaczy, że, że demokracji walczącej wolno więcej, że wolno jej łamać prawo yy, dla jakiejś idei, przekonań, wartości?
Nie, państwo musi oczywiście działać w granicach prawa. Ja nie będę tutaj epatował naszych radiosłuchaczy definicją demokracji walczącej.
No, o jakąś jednak egzegezę bym poprosił.
Ona, nie, nie, ale ona powstała na początku, to znaczy inaczej, w pierwszej połowie dwudziestego wieku jest, bym powiedział, szerokie, szerokie piśmiennictwo w tej sprawie, ale przecież nie o tym rozmawiamy.
No, no. Mhm. Ale to chyba trudno tę sytuację y, przełożyć, y, panie ministrze, na, na polskie warunki.
Rozmawiamy oczywiście,
No chyba y, nie macie y, jako konkurencji politycznej
panie doktorze, A, dobre pytanie o konkurencję polityczną. Przed sobą mam wywiad Jarosława Kaczyńskiego w dzisiejszym jednym z tygodników.
N S D A P. I co, jak Hitlerem mówi, tak?
Wyroki, co z tymi, którzy są dziś prześladowani? A prześladowani według PiSu jest Romanowski, Michał K., to ten, który przewalał pieniądze w Agencji Rezerw Strategicznych.
Jest w Londynie w areszcie.
I co prezes Kaczyński mówi? Te wyroki trzeba uznać za nieistniejące, a tych, którzy doprowadzili do tej sytuacji, trzeba podstawić przed sądem, bo przecież doskonale wiedzą, w czym uczestniczą.
Ale jakie wyroki? Nie ma żadnych wyroków.
Ja już pomijam to, że na razie są czynności na etapie prokuratury, ale jak rozumiem, prezes ma swoją wiedzę, a pewno i przyzwyczajenie z czasów Zbigniewa Ziobry, że wyroki za chwilę, że wyroki za chwilę mają być.
Mhm. Czyli będzie, rozumiem, demokracja walcząca dwa zero, jak Prawo i Sprawiedliwość dojdzie do władzy.
A czy ja mam absolutnie nadzieję, że z każdej ze stron będziemy działać w granicach prawa, a bym powiedział od wymierzania sprawiedliwości, czy od rozgrzeszania od popełnionych przestępstw nie jest żaden polityk, a są sądy.
Okej. Okay. Mhm. No to dlaczego te słowa premiera w takim razie? No jeżeli pan senator...
Ale powtórzę jeszcze raz, demokracja walcząca nawiązuje do pewnej poglądów głoszonych w pierwszej połowie dwudziestego wieku i generalnie odnosi się do sytuacji, w której system demokratyczny musi wprowadzić mechanizmy, w których będzie się bronił przed tymi, którzy, bym powiedział, tą demokrację demolują.
Mhm.
W mojej ocenie...
Ale demokratycznymi metodami. Chodzi o demokratycznymi metodami przejmowanie władzy, no chodzi o nawiązanie do Niemiec.
Panie redaktorze, oczywiście, że nikt tu nie, nie preferuje żadnych metod niedemokratycznych.
Mhm.
No przecież my od y, ostatnich dziesięciu miesięcy mówimy o sędziach dublerach w Trybunale Konstytucyjnym.
No ale chodzi mi o samo porównywanie. Panie senatorze, nie pierwszy raz. No, premier Tusk już mówił o rozliczeniach, porównywał je do Norymbergi. No czy to nie jest jakieś naprawdę przykładanie jakiejś chorej miary do polskiej rzeczywistości?
Panie, nie no, panie redaktorze, no to bym powiedział to nie, ale przecież ja, ja nic takiego nie powiedziałem.
Pan porównuje te, ten proces rozliczeń z Norymbergą też pan senator, bo premier takich już porównań używał. Ale ja powołuję się na słowa premiera.
Za to bym powiedział, no to, a mam poważnie traktować słowa Jarosława Kaczyńskiego, że wyroki będą unieważniane na tych, którzy te wyroki wydali.
Mhm.
Ja rozumiem, że sędziowie zgodnie z przepisami prawa, jeżeli skażą jakiegokolwiek polityka PiSu, to mają przekonanie, że jak PiS wróci do władzy, to pójdą siedzieć.
Mhm. No a co wy dzisiaj robicie ze stanowiskiem, ze stanowiskiem Sądu Najwyższego, panie senatorze?
No bądźmy poważni, no.
Jest stanowisko Sądu Najwyższego w sprawie prokuratora krajowego i co wy z nim robicie?
Ale jak... Panie redaktorze, jest...
I pan się oburza tym, że prezes mówi o jakichś wyrokach kiedyś, że będą unieważniane, jak wy stanowisko Sądu Najwyższego macie za nic.
Nie no, ale przepraszam. Słowa prezesa, jak wiemy, jak PiS rządzi, bym powiedział, się materializują i są przedzierżgane w czyny.
Pewnie się będą materializowały, tak.
Co do Sądu Najwyższego, przypominam, że w tej konkretnej sprawie pytał konkretny sąd rejonowy, to nie jest ogólna zasada, ale to co najważniejsze, ale to co najważniejsze, to w tym konkretnym przypadku tego rozstrzygnięcia nie wydał żaden sędzia prawidłowo powołany do Sądu Najwyższego.
To stanowisko.
Mamy trzy osoby, które świadomie
A kto stwierdził? Kto stwierdził to nieprawidłowe powołanie, panie senatorze?
Połączonej Izby Sądu Najwyższego, które powiedziały o wadliwej procedurze w Krajowej Radzie Sądownictwa po zmianach, która nie daje gwarancji bezstronności, wyroki europejskich trybunałów.
Aha. Ale do tej pory była uznawana ta Izba Karna?
Sprawa Wałęsy przy...
Do tej pory prokuratura uczestniczyła w posiedzeniach Izby Karnej?
Panie redaktorze, to nie chodzi za zaraz.
Przecież...
Prokuratura uczestniczyła, składała wnioski o wyłączenie tych neosędziów.
No właśnie. Ale w innych sprawach, w masie innych spraw, to, to wszystko normalnie działało.
Zaraz, zaraz, panie redaktorze, a co stało na przeszkodzie, żeby w tej konkretnej sprawie wydali tak wyrok ci, co do których nie ma żadnych wątpliwości?
Zmienić sędziów.
I poczekajmy za chwilę, za kilka tygodni w tej konkretnych sprawach już w konkretnie pytania dotyczące, bo do tego się to sprowadza.
Mhm.
Mówimy o prawidłowości powołania prokuratora krajowego Dariusza Korneluka.
Mhm.
Będą wydawać rozstrzygnięcia prawidłowo powołani sędziowie, czyli przed zmianami w trybie.
Tylko, panie senatorze, nie rozumiem, dlaczego jeżeli chodzi o Izbę Karną, teraz pojawił się problem, bo wcześniej go nie było.
Ale to nie chodzi o izbę, powtórzę jeszcze raz.
No, no chodzi o sędziów w tej izbie. No i wcześniej nikt nie kwestionował ich obecności prokuratora.
Tak, to nie są sędziowie. Panie redaktorze, jak nie? Przecież my od, ty, od kilku lat mówimy, że osoby, które uczestniczą w procedurze przed neo-K R S-em, nie są prawidłowo obsadzonymi sędziami, bo nie mają przymiotu bezstronności.
Aha. No, ale zaraz, zaraz, ale, ale panie senatorze, ale czy prokuratura wcześniej też kwestionowała stanowiska i orzeczenia Izby Karnej?
Panie redaktorze, nie no, zaraz, sekundę. Jak wejdzie trzech kierowców tira do budynku sądu i jeszcze powie, że byli prawidłowo powołani przez ciało, które co prawda nie było...
Czy są normalnie uznawane? Naprawdę pan o tych sędziach z trzydziestoletnim stażem często mówi, że to są kierowcy tira?
Tak, bo oni są sędziami sądów powszechnych, byli prawidłowo powołani, ale nie są sędziami Sądu Najwyższego.
To jednak od kierowców tira trochę się chyba różnią jednak.
Nie no, panie doktorze, chodzi o pokazanie absurdalności sytuacji.
Mhm.
Oni nie byli powołani przez organ, który jest organem prawidłowo działającym. Kierowca tira był umowny. Może to być każda dowolna osoba, która w nieprawidłowej procedurze została powołana.
To panie senatorze, w końcu są sędziami ci sędziowie, którzy przez nową K R S...
Sędziami sądów powszechnych? Tak.
A dlaczego sędziami sądów powszechnych są?
Sędziami są, bo uczestniczyli w procedurze, która nie daje gwarancji bezstronności. Mamy na to szerokie orzecznictwo i wyroki sądów krajowych i sądów europejskich.
Mhm.
I w tej grupie tak zwanych neosędziów mamy około trzech tysięcy osób, tysiąc sześćset to absolwenci Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury.
Mhm.
Tu nie ma wątpliwości co do prawidłowości ich obsady. Jest grupa sędziów, którzy zgodnie z planami ministra Bodnara mają wrócić na wcześniej zajmowane stanowiska. Tych trzech sędziów tak wcześniej byli w sądach powszechnych. Jeden bodaj w sądzie apelacyjnym, któryś chyba w sądzie okręgowym, a trzeci w sądzie rejonowym. I bym powiedział, wrócą tam do tych sądów, gdzie byli prawidłowo powołani. Tu nie ma jakiejś specjalnej rewolucji, za to absolutnie musimy wykonać wyroki, które są w tej sprawie polskich i europejskich sądów.
Jeżeli chodzi o ten proces rozliczeń, który też w naszej rozmowie jest ważną częścią, ale no, te słowa prezesa Kaczyńskiego z wywiadu yy, w sieci do, do tego się odnoszą. Pan jest zadowolony z tego, jak on wygląda? No bo wyroków póki co żadnych nie ma. Są zarzuty w wielu sprawach.
No ale panie doktorze, no my przez osiem lat o to walczyliśmy, że wyroki nie dają politycy, wyroki wydają e, sądy.
Mhm.
Tak ta procedura trwa. W tym konkretnym przypadku prokuratura prowadzi swoje czynności, mimo że oczywiście często te czynności są sabotowane, blokowane. Czasami też ta prokuratura popełnia błędy, ale później od wydania wyroków są sądy i procedury sądowe tak trwają, ale jestem przekonany, że oczywiście no przecież w tak oczywistych sytuacjach ten przykład pana Romanowskiego jest tego kwintesencją. No co my możemy chcieć jeszcze? Mamy sto dwanaście milionów strat policzonych przez prokuraturę, ale także przez Najwyższą Izbę Kontroli, do jakich podmiotów to trafiało, E, czytaliśmy i mogliśmy to zobaczyć. Mamy nagrania, gdzie pan Romanowski...
Nie wiem, czy strat to jest dobre słowo. Chodzi o niewłaściwie wydane środki.
No ale, ale jak nie strat? Fundacja z Opolszczyzny, założona przez pracownicę biura posła Jakiego.
Mhm.
Miała świadczyć bezpłatną pomoc prawną, wydane kilka milionów złotych w budynku, w którym nigdy nie było tego punktu pomocy prawnej. Przychodzą tam dziennikarze, za co dziękuję, pytają, czy tu kiedykolwiek jaką pomoc udzielano. Nie, nigdy nikomu. Tak te pieniądze ordynarnie wyprowadzano z tego Funduszu Sprawiedliwości. Mamy nagrania, gdzie pan Romanowski ze współpracownikami mówi, jak czyścić skrzynki mailowe, żeby prokuratura nie zapoznała się z określonymi materiałami, jak odpowiadać na pytania prokuratury. No co my jeszcze mamy mieć? No mamy cały... A, i mamy tam zeznania świadka, który rozpoczął współpracę z prokuraturą. Czego my jeszcze oczekujemy? No na tych nagraniach jest. Ta organizacja dostanie pieniądze, bo dzwoniła żona ministra Ziobry, a ta nie dostanie, bo jest tam odległa światopoglądowo.
Tu nagrania są tego samego świadka, jak rozumiem, tak?
No przecież nie takie są kryteria. Kryteria tam były jednoznaczne.
Czyli ta historia jest najbardziej oczywista i były wiceminister sprawiedliwości, zdaniem pana senatora, jak rozumiem, będzie tym pierwszym skazanym?
Tak, no bo jest najlepiej, no jest najlepiej, jest najlepiej udokumentowana. Ja nie wiem, kto będzie pierwszym skazanym, od tego są sądy.
No, o intuicję pytam i przewidywania pana senatora.
Od... Nie, nie mam żadnej intuicji. To jest ta nasza różnica w stosunku do PiSu. My nie mówimy, kto będzie skazany. Ja tylko mówię, że w tej sprawie mamy najszerszy materiał dowodowy.
Jest, panie senatorze, w tym studiu naprawdę paru polityków Koalicji Obywatelskiej mówiło, kto będzie siedział.
No to...
Naprawdę zdarzało się, że wskazywani byli z nazwiska ci, którzy będą siedzieć.
Yy, no to ja nie mówię. Ja mówię, że w tej sprawie w przypadku pana Romanowskiego jest najobszerniejszy materiał dowodowy, a kto pójdzie siedzieć, kiedy, zdecydują sądy.
Mhm. Panie senatorze, w Komisji do Spraw Petycji, czyli komisji, którą pan kieruje w Senacie, jest petycja od jakiegoś czasu już...
Nie, ja kieruję Komisją Ustawodawczą, jestem członkiem Komisji Petycji.
Przepraszam, ustawodawczą, tak, tak, tak. Ustawodawczą, no czyli tą komisją, do której trafiają też z Komisji Petycji petycje i, i formę projektów ustaw przybierają.
Później z Komisji Petycji trafiają.
W każdym razie chodzi mi o petycję dotyczącą wprowadzenia minimalnej ceny na dawkę alkoholu. Już jakiś czas temu Senat zajmował się tą sprawą. Ja rozmawiałem no, kilka dni temu po, po tej sprawie Alkotubek z panem Krzysztofem Brzózką, czyli jednym z inicjatorów tego projektu, byłym szefem PARPy. No i mówił, że, że czuje, że jest faktycznie klimat sprzyjający do podniesienia tej inicjatywy. Co pan senator na to, czy faktycznie będzie to procedowane?
Tak. Tak, mam takie wrażenie. Komisja Petycji się tym zajmowała. Poprosiliśmy jeszcze o dodatkową opinię Ministerstwa Zdrowia. Dlaczego? Ministerstwo Zdrowia w ostatnich i Finansów, tak, Ministerstwo Zdrowia i Finansów, a szczególnie Ministerstwo Zdrowia w ostatnich dniach zapowiedziało przygotowanie zmian przepisów, no, które generalnie idą w kierunku utrudniania spożycia alkoholu.
I finansów chyba, prawda?
Mhm. Bym powiedział, to rozwiązanie także ma określone konsekwencje. No nie będzie tam promocji, przepraszam, już nawet nie pamiętam, przyznaję, jestem abstynentem.
Mhm.
e, tam promocji, nie wiem, dziewięć dziewięćdziesiąt za pół litra, czy nawet słyszałem osiem dziewięćdziesiąt, ale to jest sprawa także sprzedaży alkoholu na stacjach paliw.
Ja też. Aha.
No podjeżdżasz pod stację paliw, to podjeżdżasz, żeby zatankować samochód, a, a nie siebie.
Okej, ale, ale to inne rozwiązanie, panie senatorze, tam jeszcze chodzi o cenę minimalną.
I tam jest kilka takich...
To, to, to jeszcze jest inny temat.
Tak, to jest całkiem nowe rozwiązanie, które wprowadza cenę minimalną na określoną dawkę alkoholu.
Mhm. Za dawkę alkoholu.
Tak uważam, że to jest dobre rozwiązanie, bo ono może także spowodować jednak pewne ograniczenie w spożyciu alkoholu. Litwini wprowadzili podobne rozwiązania. W ciągu ostatniego czasu, uwaga, spadek spożycia alkoholu na Litwie, który królował we wszystkich statystykach tych niechlubnych o dwadzieścia procent.
Mhm. Czyli, panie senatorze, spodziewać się, że, że te petycje podejmiecie i spodziewać się takiego projektu ustawy?
Tak, spodziewać się projektu ustawy, która będzie wychodzić w takim kierunku, który będzie ograniczać spożycie alkoholu. Ja nie chcę ostatecznie rozstrzygać, bo tak jak powiedziałem, czekamy na stanowisko Ministerstwa Zdrowia, ale sam ten pomysł yy, przeniesienia yy, efekt, efektem tego będzie wzrost ceny yy, alkoholu.
Mhm. No to jeszcze prace też potem w Senacie będą... No żeby alkohol był droższy po prostu, tak? No bo o to co do zasady chodzi. Panie senatorze, to, to jeszcze o inną sprawę zapytam z takich konkretnych rozwiązań istotnych dla obywateli. W tej sprawie w koalicji bardzo duże różnice zdań. Kredyt zero procent to dobre rozwiązanie, czy raczej pogłębianie patologii na rynku mieszkaniowym?
Znaczy w W, w tym roku, w tym roku, jak już wiemy, te pieniądze, które były przeznaczone na ewentualne rozwiązania w tym obszarze, są pieniędzmi, które trafią na odbudowę infrastruktury mieszkaniowej, ale na terenach powodziowych. Co do przyszłego roku, jak wiemy, mamy trzy priorytety: budownictwo komunalne, budownictwo społeczne i wsparcie budownictwa, które ma doprowadzić do własności lokalu.
Mhm.
W jakie konkretne rozwiązanie w tym obszarze będą? To są trzy różne grupy osób kupujących mieszkania.
Mhm. No ale są takie skrajne głosy. Pan senator gdzie się tutaj plasuje, jeżeli chodzi o wsparcie to kredytowe?
Ja się plasuję tam, gdzie Ja się plasuję tam, gdzie zdrowy rozsądek i czekam na wypracowaną e, rozwiązanie kompromisowe przez wszystkich koalicjantów. Możemy sobie opowiadać nawet o szklanych domach, jak jeden z polskich pisarzy, ale na końcu dzisiaj trzeba to przegłosować w parlamencie.
No tylko... Mhm.
Nie zrobimy tego bez koalicjantów. Nie naprężam mózgu, wytężam szare komórki, jak znaleźć rozwiązanie.
Tylko że jeżeli chodzi o ten zdrowy rozsądek, no to minister rozwoju Krzysztof Paszyk parę dni temu mówił tu, przekonywał, jak to nie jest sensowne i dobre rozwiązanie. No a politycy lewicy też w tym studiu mówią, jak to nie pogłębi patologii, czyli tych cen mieszkań, które niebotycznie rosną, więc no nie, nie da się tutaj powiedzieć, czyj zdrowy rozsądek jest bardziej zdrowy.
Panie redaktorze, mamy tutaj dużą rozpiętość. Stanowisko ministra, który za to mnie odpowiada z, konkretnie z P S L u, jest inne niż stanowisko koalicjantów z Lewicy.
Mhm.
Jest jeszcze oczywiście stanowisko i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jest jeszcze stanowisko Koalicji Obywatelskiej.
I Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Nie chcę pogłębiać tej, bym powiedział, rozpiętości głosu.
Mhm. Czyli rozmowa póki co w tej sprawie, tak?
Tak, uważam, że musimy wypracować te rozwiązanie. No, mamy problem z mieszkaniowy. W Polsce, jak patrzymy na inne kraje Unii Europejskiej, ilość osób oczekujących na swoje mieszkania Ci, którzy to sami deklarują, co wynika także z modelu, który jest w Polsce. My jesteśmy przywiązani do własności, bym powiedział, Polacy nie preferują raczej w dłuższej perspektywie modelu wynajmu i trzeba to przyjąć do wiadomości, szukać rozwiązań, które będą zgodne z oczekiwaniami Polek i Polaków.
Wynajmu. To jeszcze jedna sprawa na koniec, panie senatorze. Ministrowie mieli się spowiadać przed społeczeństwem. Premier zapowiadał takie wydarzenie na piętnastego października, czy okolice tej rocznicy ubiegłorocznych wyborów. Czy to jest odwołane w związku z powodzią, czy przesunięte?
Panie redaktorze, jak przypominam, kiedy premier to ogłosił, tam było jedno lub dwa spotkania.
Jak to? Mhm.
Na pierwszy ogień poszedł między innymi minister Niesprawiedliwości, no a później zdarzyło się to, co się zdarzyło, czyli zdarzyła się powódź.
Mhm. Mhm. No, czyli powódź.
Zakładam, że do rzeczywistej rocznicy powołania rządu, bo to nie są wybory, przecież PiS jeszcze udawał dwa miesiące, że jest w stanie utworzyć rząd.
Czyli trzynastego grudnia, tak?
Moim zdaniem premier zapewne będzie wracał do tego pomysłu. W jakiej formule, trudno mi powiedzieć.
Mhm. To jak już przy powodzi jesteśmy, panie senatorze, pan zresztą aktywnie uczestniczył w pomocy powodzianom z transportem.
Wraz z łodzianami organizowaliśmy transporty, jeździliśmy.
Z Łodzi pan jeździł, to panie senatorze, o prace chciałem parlamentarne zapytać, jeżeli chodzi o te specjalne przepisy, które powstały i zostały uchwalone w związku z powodzią.
Czy ja mogę powiedzieć coś, co pochwali także Prawo i Sprawiedliwość?
No właśnie tak, o, o to chciałem zapytać, chciałem zapytać o tę współpracę, tak, że, że jednak można coś pozytywnego.
Wszystkich generalnie. Znaczy, panie redaktorze, to jest coś niesamowitego. Ja jestem parlamentarzystą wielu kadencji. Pierwszy raz mi się zdarzyła taka sytuacja.
Szósta gdzieś tak na oko?
Ustawa, nie, szósta nie, bo jeszcze była przerwa na, tak, czwarta, na prezesurę N I K u.
Nikt po drodze, no tak, faktycznie. Mhm.
Pierwszy raz zdarzyła mi się taka sytuacja, żeby przyspieszyć prace legislacyjne. Ja sam przekazywałem swoje poprawki i uwagi, które miałem po przeczytaniu projektu ustaw, do kolegów posłów z tej komisji i oni je wprowadzali. Uwaga, legislatorzy senaccy pracowali z legislatorami sejmowymi bieżąco w trakcie prac parlamentarnych. To jest coś niesamowitego. Dzięki temu Senat mógł bez żadnych poprawek przyjąć ustawę. Także dziękuję prezydentowi, który podpisał tego samego dnia, kiedy ustawa wpłynęła z parlamentu i tu, żeby nie było żadnych wątpliwości. Do tego e, przyczynili się wszyscy. Rząd, który przygotował projekt, parlamentarzyści ze wszystkich e, środowisk e, politycznych i prezydent, który niezwłocznie ustawę podpisał. Ważną dla powodzian wprowadza szereg dodatkowych narzędzi, z których będą mogli skorzystać.
Bardzo dziękuję za to spotkanie, za tę rozmowę.
Jak ładnie i optymistycznie było na końcu.
Krzysztof Kwiatkowski, tak, miłym akcentem, chociaż pracy ciągle bardzo dużo przed państwem, żeby sytuację powodzian do, przywrócić do, do stanu sprzed miesiąca.
Dziękuję panu redaktorowi, dziękuję państwu. Jest już zapowiedziana kolejna ustawa, bo wychodzą kolejne okoliczności.
Krzysztof Kwiatkowski był gościem Sedna Sprawy.
Dziękuję państwu serdecznie.
Dobrego dnia państwu życzymy.